Hej, hej, siemanko ziomeczki, ja jestem mister Kołachix i to jest pierwszy odcinek z Case Simulator. Pamiętam, dwa miesiące temu czy trzy mnie prosiliście, żebym kiedyś zrobił z tego odcinek, ale jakoś no nie czytałem, przepraszam, nie czytałem waszych po prostu komentarzy, wie... ale teraz dopiero zachciało mi się jakiś nowy gier, a nie tylko Minecraft. Zrób Minecrafta, graj w to, graj w tamto, kurde, ale ja, ja nie chcę ciągle w Minecrafta grać, więc pogram sobie w tej Case Simulator i już. Ale całkiem mi się spodobała ta gra, tylko nie wiem po co, ale ją kiedyś odinstalowałem, a miałem dziesięć kos. Dobra, więc zaczynamy. Jedziemy z tematem. Co mi wydropi? O, kosa koło nosa przyszła. No takie coś może być. Bierzemy inną klasę i gram i dalej dropimy. Dropimy dalej. O, i mi się takie coś trafiło. Nie chcę tego. Jedziemy dalej. Ale szkoda, że tak rzadko się tu kosy trafiają. Jeszcze nie będzie. Eee. Jeszcze dropimy dalej. O, badzie. Dropimy dalej. Ach. Czemu się same takie słabe trafiają? Oj, takie też fajnie trochę mi przyszło koło nosa i znowu, nie. Ach. Dobra. Kurczę, czerwony przede mną. Jaki pech. Ach. Dropi, dropi, dropi. Zaś nic fajnego nie trafiło. Jedziemy gdzie indziej. Chroma case dobrze dropi. Zobaczymy, czy trafimy jakąś kosę, czy jakiś czerwony kolor. O, tro... lekki fiolet to też takie słabe. Ach.
Zaś fioletowe. Reklama nieruchomości czegoś tam. Nie czytałem. Ło, teraz dobre będą drop, dropy. Ach. Co wydropi tym razem? No zaś to. Och. Co mi dalej będzie dropić? No, w końcu jakiś przynajmniej purpurowy może być. Co mi wydropiło, jak się to nazywa? U S P Orion Minimal Wear. Dobre. No zaś czerwone koło nosa przyszło. Jezu. Nie. Szkoda, że tego zatrzymać się w momencie nie da. Bym wydropił nawet kosy. Dobra, jedziemy. Nie gadamy. A czemu tak mało kos się trafia? No i zaś czerwonego nie będę miał. Uch, słabe bronie. Może jeszcze A K czterdzieści siedem mi dacie. Tak chcecie magma, o Jezu. Niby nowe. Tam pisze. Nawet nie mówię nic. Jaki badziew mi się trafił. Ludzie, jak wy w to możecie grać? I co mi zaś wydropisz? I tych niebieskich mam z milion. A tak konkretnie czternaście. Nowa, Jezu. Tu mi się kiedyś kosa trafiła, może i teraz się trafi. Szczerze w to wątpię.
Drop, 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 jakiś coś dobrego i czerwony niech się trafi. Nie, nie trafi się. Jak na coś. Nie. Dobra, trzeba być cierpliwym, poczekamy. No, zrobię na szybciej. No, U S P, a ja już to mam. Na szybko zrobiłem, może przecież to się może mi trafi. Mhm, nic mi się nie trafi. Nie mam pecha. Co to jest za pigułka czegoś tam? Dobra, po prostu chroma case otworzę już. Jeden. Zaś to samo tych grot to już miliard razy trafiam. Dobra, ziomeczki, to tyle. Byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, daj lajka pod spodem i subskrybuj mój kanał, więc na razie, ziomeczki, cześć.